Posła.
Jako jedyne koło zagłosowało przeciwko funduszowi zadłużenia, bo mówiliśmy, koło, jako jedyne koło, wy jesteście częścią PiSu, e, jako jedyne koło w całości zagłosowało przeciwko funduszowi zadłużenia, bo mówiliśmy, że dajemy Unii Europejskiej do ręki lewar, który wykorzysta.
O, Solidarna Polska.
Wykorzysta, żeby naciskać na naszą praworządność, na to, jak nasze państwo funkcjonuje. I dokładnie to się dzieje. Unia Europejska nie wypłaca nam pieniędzy, mówi zmieńcie praworządność, zmieńcie to, zmieńcie tamto. Czemu daliśmy? Czemu się zgodziliśmy?
Ale w Unii Europejskiej też są różne frakcje.
Ale czemu w ogóle była zgoda?
Jedni chcą wypłacić, inni nie.
Jakbyśmy sami, jakbyśmy sami, e, mini, e, prezes N P Glapiń, pan Glapiński mówił o tym, że sami mogliśmy te zobowiązania zaciągnąć, bo w tej chwili nawet nie ma takiej potrzeby, żeby tak duże pieniądze dostać.
Mówimy o konkretnym liście, panie pośle.
W związku z tym, skoro mogliśmy sami, to czemu dajemy Unii Europejskiej do ręki taki lewar? Po co? Czemu sami wydajemy się na ostrzał? Nie było tego żadnego uzasadnienia i od początku mówiliśmy, że wszyscy na tym stracimy. A co do tego listu, żaden europoseł nie powinien nigdy przeciwko Polsce występować. Jest to haniebne postępowanie i powinniśmy się naprawdę zastanowić, na jakich zasadach my wybieramy europosłów, że potem oni mogą na arenie międzynarodowej przeciwko własnemu państwu występować.
To konkretny cytat, panie pośle, jeszcze do pana posła Kamińskiego. Już mówiłem, pani europoseł Róża Thun, polityk krajowa, tak?
Teraz chyba Hołowni.
Zdecyd- teraz przeszła do Hołowni, ale to dlatego, że też była niezadowolona z polityki Platformy, zbyt miękkiej jej zdaniem wobec rządu. Co ciekawe. Pani poseł Róża Thun, teraz związana z Polską dwa tysiące pięćdziesiąt, Powi- pieniądze powinny omijać rząd i iść do samorządów, które nie bojkotują prawa. Już samo to, że powinny omijać, omijać rząd, jest wątpliwe. I jeszcze to sformułowanie do samorządów, które nie bojkotują prawa, więc też jeszcze jakaś selekcja samorządów będzie.
No, nawet sufluje Unii Europejskiej, co najlepiej zrobić, żeby uderzyć w Polskę. Mówi, mówiliśmy, nie dawajmy Unii Europejskiej lewar, bo wykorzysta. I właśnie będzie wykorzystywała, żeby promować jedne samorządy, promować część, którą wspiera, przeciwko części, której nie wspiera.
Ja, ja